Hej, różnica między biednymi a bogatymi. Ja wiem, że jak mówię Ci bogaci, jak mówię Ci biedni, to masz jakieś tam myśli, jakieś wyobrażenia, co spowodowało, że ktoś jest bogaty, co spowodowało, że ktoś jest biedny. I dzisiaj na dwóch przykładach chcę Ci powiedzieć moje przemyślenia na temat tego, co powoduje, że ludzie są biedni albo są bogaci. I to nie jest kwestia odziedziczenia, to nie jest kwestia jakiejś superinteligencji, tylko jest to kwestia czegoś innego. Ale najpierw o kimś powiem. Powiem Ci o Mike'u Tysonie i powiem Ci o panu, który został wybrany teraz 2 dni temu dokładnie na przedsiębiorcę roku. To jest pan z Korei, nazywa się Seo Yang Jin się pisze, Yang Jin, ale nie wiem, czy się czyta Yang czy Jang, to może ktoś napisać w komentarzu. Zanim jednak opowiem Ci pokrótce historię tych dwóch panów, jeden Mike'a Tysona na pewno znasz, o tym Koreańczyku pewnie pierwszy raz w życiu słyszysz, ale może Cię zainteresuje to, że był kiedyś taksówkarzem, a dzisiaj jest wart prawie 13 miliardów dolarów. Tak. I o tyle jest ciekawa historia ich obu, że obaj nic na początku nie wskazywało na to, że będą w tym miejscu, gdzie są teraz. A tego drugiego pana, myślę, że będzie coraz więcej informacji o nim w prasie, w telewizji, w mediach, bo pan naprawdę zrobił coś wielkiego, ale zanim ci o nich opowiem, bardzo szybko. W przyszły czwartek robię spotkanie w Warszawie między 19 a 21. Do tej pory, czyli przez ostatnie mniej więcej 12 lat, robiłem takie spotkania co roku w 10 największych miastach w Polsce bezpłatnie, ale w tym roku muszę pobrać za to opłatę, żeby po prostu była taka ilość, jakie państwo nam nakazuje, żeby była, a żeby nie było za dużo ludzi. W związku z czym będzie to kosztować całe 9 zł, ale w zamian dostaniesz ode mnie e-booka o tym, jak zacząć od zera i zacząć zarabiać przez internet. Więc myślę, że summa summarum to się wyrównuje. Mówię Ci to, zrobiłem dzisiaj nagranie, bo potem nie będę miał czasu zrobić na takie spotkania, a te osoby, które przyjdą, to po prostu 4 dni jest jeszcze na to, żeby skorzystać, tylko zostało jeszcze tam ze 40 parę miejsc, bo no, liczba miejsc jest ograniczona. Jeszcze jedna ważna rzecz. Wezmę ze sobą kilkanaście, może kilkadziesiąt książek Mistrzowie, gdzie są historie, gdzie jest więcej historii właśnie tego typu od zera do bohatera, od zera do bycia milionerem czy mistrzem sportu, więc kilkanaście osób jeszcze dostanie te książki ode mnie w prezencie. Okej, to najpierw szybko historia Mike'a Tysona. Ja wiem, że możesz go kojarzyć jako tego, który walczył z Gołotą, tego, który miał tygrysy, tego, który roztrwonił majątek, a może pamiętasz, jak był w programie u Wojewódzkiego kiedyś, a może go kojarzysz z napoju.
Jego historia, jego początki to jest, jeśli bym miał mówić o ubóstwie, jeśli bym miał mówić o skrajnym ubóstwie, to jest przykład Mike'a Tysona, bo on właśnie tak zaczynał. Najpierw mieszkał do mniej więcej chyba czwartego czy piątego roku życia, mieszkał w miarę dobrej dzielnicy, ale potem matka straciła pracę, ojca nie znał w zasadzie. Jak matka straciła pracę, nie było, żyli dosłownie na ulicy, dopóki nie zaczęli mieszkać w mieszkaniach, gdzie nie było wody, nie było prądu, nie było nic. To jedyne mieli miejsce, gdzie mogli spać. I Mike dorastał po prostu w fatalnych warunkach, gdzie normą było to, że wychodził na ulicę, widział, jak kogoś zabijają, non-stop widział, jak kogoś okradają, jego codziennie kilka razy okradali, a że nie miał nic, to po prostu dostawał lanie. W domu miał też wybitnie niefajną sytuację, więc jak czytałeś tą książkę albo gdziekolwiek słyszałeś cokolwiek o dzieciństwie Tysona, to było po prostu coś niewyobrażalnego, że ludzie w cywilizowanym kraju, jakim są Stany Zjednoczone, mogą żyć w takich warunkach. W każdym razie Tyson po kolejnym pobiciu, jak miał 7 lat, stwierdził, że więcej do szkoły nie pójdzie, bo on był wtedy, miał nadwagę, do tego niezbyt ładnie pachniał, bo nikt go nie nauczył, jak dbać o higienę osobistą, nawet gdyby wiedział, jak dbać, po prostu nie miał się gdzie umyć, bo nie miał wody. I po prostu chłopak śmierdział, był gruby, nie potrafił się ubrać i może sobie wyobrazić, co się dzieje z takim dzieciakiem w szkole. Stwierdził więc, że do szkoły nie będzie chodzić. Chodził po prostu na wagary. Od 7 roku życia wagarował, ponieważ się szwendał non-stop po tej niefajnej okolicy, dostawał non-stop lanie. Raz jak chcieli go okraść jedni, jacyś tam chłopaki go chcieli okraść, okazało się, że nic nie ma, to powiedzieli mu, to chodź się przyłącz do nas. I to przyłączenie z czasem okazało się, że polegało generalnie na tym, że okradali domy. I Tyson o tym pisze w swojej autobiografii, że to było jego zajęcie jako dzieciaka. Popatrz, ty mając 7 lat chodziłeś do pierwszej klasy podstawówki. Tyson mając 7 lat okradał domy. Ale widzisz, nastąpiło <laughs> wiele zmian w jego życiu. Przez kilka lat się tym zajmował. Widzisz, ja na to patrzę generalnie tak, bo mówimy o różnicach między biednymi a bogatymi. Bo Tyson w tym momencie można powiedzieć, że odzyskał majątek, chociaż w pewnym momencie był bankrutem, pomimo że miał ponad 400 milionów dolarów, ale wszystko rozdał, stracił. U niego początki to była kwestia Zresztą u tego Koreańczyka to była kwestia spotykania odpowiednich ludzi. Kwestia spotykania odpowiednich ludzi albo odpowiedniej wiedzy, która doprowadziła ich do innego miejsca. Bo Tyson na początku, jego wzorcem była ulica, byli koledzy, którzy bili, którzy okradali, którzy byli po prostu przestępcami. Dopóki nie pojawił się ktoś inny, kto pokazał mu inne wzorce. W przypadku Koreańczyka pracował normalnie na etacie w Daewoo, tak, bo wtedy taka firma istniała, może nawet niektórzy samochody kojarzą w Polsce, jak jeździły. Ale w 97 roku ubiegłego wieku był duży kryzys w Azji, firma padła i pan ten po prostu zaczął jeździć na taksówce, żeby też sobie zarobić na życie. Ale też on sam opowiada o tym, że w pewnym momencie przeczytał jedną książkę a propos ludzi bogatych albo o nowych rzeczach, które się pojawiają na świecie, które sprawiają, że ludzie się bogacą. I tak mu to dało do myślenia, że mając raptem 45 tysięcy dolarów, które gdzieś tam sobie odłożył kapitału, otworzył firmę, która... Firma produkowała w sumie leki, farmaceutyki, ale to nie tak do końca, bo on dziwił się, że leki kosztują tak drogo, że żeby pomóc komukolwiek, trzeba kupić bardzo drogi lek. I wiedział, że można te leki wyprodukować wielokrotnie taniej, więc on po prostu chciał produkować znane leki o wiele taniej. Założył tą firmę i zaczął faktycznie te leki produkować, zaczynając od stosunkowo niewielkiego kapitału i zajmował się tym, żeby może nie tyle kopiować, bo prawa autorskie na leki po pewnym czasie wygasają, ale są pewne leki, które działają dobrze, bo zostały wynalezione 20-30 lat temu i to cały czas działa, więc zaczął je po prostu produkować, tylko produkować o wiele taniej i zaczął je sprzedawać na cały świat i firma się tak rozrosła, zresztą teraz produkuje pierwsze leki, czy pierwsze dobra, on nie robi szczepionek, ale robi rzeczy, które wzmacniają system immunologiczny, co w związku z reklamowanym wirusem no, doskonale się sprzedaje. W każdym razie pan w przeciągu kilkunastu lat doprowadził do tego, że jego firma jest warta miliardy i co roku firma generuje prawie 2 miliardy dochodów, więc po prostu coś niesamowitego, co zrobił pan, który, no, jakby nie patrzeć, był taksówkarzem. Ale widzisz, on opowiada właśnie o tej książce.
U Mike'a Tysona to był cała masa zbiegów rozmaitych okoliczności, ale doszło do sytuacji, kiedy poznał kogoś, kto pokazał mu coś innego. U mnie była podobna sytuacja, bo ja jak tam miałem kilkanaście lat, dostałem książkę, gdzie było pokazane, że można inaczej. Więc widzisz, odpowiadając na pytanie, jaka jest różnica między biednymi a bogatymi, tak naprawdę jest to kwestia tego czegoś, co zmieni w tobie myślenie, które masz do tej pory. Bo w tym momencie może ci się wydawać, że musisz iść na etat, może ci się wydawać, że bogactwo jest dla ciebie nieosiągalne, że albo to obecny stan, w którym jesteś, jest dla ciebie zadowalający i wydaje ci się, że tak może trwać przez cały czas. Ale z drugiej strony, skoro oglądasz ten film, to pewnie zastanawiasz się, a może jest coś takiego, co mogę zrobić, żeby poprawić swoje życie? Więc tak, jest coś takiego, co może sprawić, że poprawisz swoje życie. Jest to kwestia albo znalezienia osoby, albo znalezienia książki, a może jakiegoś kursu, który sprawi, że pojawi się w twojej głowie myśl, aha, można inaczej. A wracając do spotkania, które będę robić w czwartek, jestem pewien, że dla wielu osób to będzie właśnie tego typu aha, bo podam tam właśnie taką wiedzę, która powoduje zmiany w umyśle. Niekoniecznie chcę podawać, niekoniecznie podaję te najcenniejsze rzeczy na YouTubie, bo wiem niestety, że to nie jest szanowane, więc wiedza, która jest naprawdę topowa, jest zastrzeżona dla niektórych osób. I jeśli szukasz też takiej zmiany, słuchaj, nie musisz przychodzić na szkolenie za 9 zł. Możesz sobie poczytać książkę taką, możesz sobie poczytać książkę taką. Mogę Ci podać jeszcze kilkaset innych książek, które po prostu zmienią Twoje myślenie i zmienią Twoje nastawienie. Bo to, co decyduje o tym, czy jesteś biedny, czy jesteś bogaty, to jest kwestia tego, jakich Ty ludzi spotkasz albo jaką Ty wiedzę spotkasz. Bo jak patrzę na, okej, Mike Tyson się wybił ze swojego otoczenia, ale została tam jego siostra, została tam jego rodzina, jak zarobił pieniądze, to potem ich stamtąd powyciągał. Ale pozostała cała masa tych ludzi, którzy mieszkają w tych ohydnych dzielnicach, którzy nie widzą innego sposobu. Nie odkryli innego sposobu, nikt im nie powiedział. Ale zawsze z takich dzielnic, najbiedniejszych, najgorszych, zawsze znajdą się jednostki, które się wybijają. A wybijają się dlatego, że właśnie dotarły do osoby, która pokazała im inne życie, albo przeczytały właśnie jakąś książkę, która pokazała, że istnieje inny świat. Co ty z tym zrobisz, to jest twoja wola. Dzięki.